Jeszcze? A, już ich nie widać, zniknęli. No kurde, pojechali i tyle, co nie? Eee, troszkę piasku się ostało. Śmieci zostawili, ale i palety zostały. I cyk! I do czternastej zrobione. czternasta dziesięć, kurde. Na chatówkę. Idziemy przez okna pozaglądać, bo to kurczę zanim zwiążę, no to do, do środy to po tym nie chodzić. Dziś poniedziałek, co nie? Że jutro niech sobie dzisiaj wiąże cały dzień, jutro niech sobie cały dzień wiąże. I ciekawe, ciekawe co oni mi spierdolili. Chyba wszystko dobrze zrobili. Co ty tam spierdolili? Przypilnowałem, żeby rurki od podłogówki, kurczę, się nie poprzesuwały za mocno. No co ostrzej tutaj. O, o tygrzyk. Tygrzyku. Robaczku. No, sympatyczny. Jest kabel na środku, jest, został niezapomniany. Banan jest. Nie, nie wygląda, źle to nie wygląda. No. A nawet bym powiedział, jest fajnie. Co tutaj z problemów? No to problem to jest to, że pierwszy stopień schodek jest cztery centa niższy, co nie? cztery centymetry. No to jest mniej więcej o tyle, co grubość posadzki dodaliśmy, bo miało być pięć, a jest osiem i pół, czyli tam trzy i pół centymetra i to trzeba będzie rozprowadzić jakoś. Jakoś rozprowadzić. A jeszcze górny stopień, górny stopień, jakiś tam centymetr różnicy chyba, co nie? Czy dwa? Chyba centymetr. Także górny to jest jeszcze spoko, co nie? Kotłownia. No i a jeszcze można do tego, do gościnnego zajrzeć przez okno.
Gościnnym jest o tyle inny, że ma kable. Tutaj. I bednarkę. No. I tyle, co nie? Zrobione. Fajnie, można dalej cisnąć. Trzeba kasy się pozbyć. Zaraz zadzwonię się rozliczyć. Kiedy? Jutro bym podjechał z kasą. Albo dzisiaj, jak będzie ten. Jakaś wielka potrzeba. No. I po ludzku zaczyna wyglądać po ludzku. Arrivederci. Jak to mówił Brad, Bradzio Picio. Tu wszystko to pole zaorane, to to będą działki, domki, co nie? Tam na sadach wycięli sady, też zapewne budowlane działki. Tam, tutaj do lasu i tam jeszcze wzdłuż lasu, oprócz tych drzew, to, to do wycięcia pójdzie. Ten brzeziniak mały pójdzie do wycięcia, to wszystko będą tutaj działki. To będzie wesoło, sąsiadów będziemy mieli pod dostatkiem. I tyle, co nie? O, jeszcze mogę zrobić ten na finish z perspektywy. Ela. Yo!